W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu osiemnaście drużyn rozpoczęło wyścig dookoła świata. Po dniu biegania, czekania, dalszego biegania, zmagania się z paniką i wystawiania się na prawie nadludzkie próby, wszyscy dotarli na lotnisko i zarezerwowali miejsca w jednym z trzech samolotów do Maroka. Pierwszy z sześcioma drużynami na pokładzie już odleciał. Sześć kolejnych drużyn wsiadło w samolot numer dwa, który zaraz wystartuje. Podczas gdy goci, gracze, pechowi bliźniacy, surferzy, przyrodni bracia i tenisowi emeryci odlecą dopiero za godzinę. Czy jedna z tych drużyn zmierzy się z upokorzeniem i wyleci z naszego wyścigu w podskokach? Czas się tego dowiedzieć! Oglądacie Wariacki Wyścig! Totalna porażka, wariacki wyścig! Dwanaście drużyn wyleciało już do Maroka. Sześć ciągle czeka z niecierpliwością na lotnisku.
Odkażacz? Nie trzeba. Niczego dzisiaj nie dotykałem. Soku?
Witajcie, panowie! Co byście powiedzieli na przyjacielskie zjednoczenie się? Niezwykli czarodzieje i sobowtóry razem przeciwko reszcie świata!
A! Mam alergię na konfetti! Jay, weź maść z wapnem!
Twój plan nie działa, mamo! Nigdy nie będziemy kumplami, bo Lorenzo ma pustą makówkę, dlatego! Nie możesz rozwieść się z jego ojcem?
Hej, czy to mój tato?
Nie, moja mama!
Tato! Musisz się rozwieść z jego mamą!
Dawaj, puszczaj, mamo!
Oddawaj!
Tato!
Uszanowanko! Chcielibyśmy zaproponować pakt pomiędzy magią a bladością waszych twarzy. Dzięki temu pokonamy wszystkich naszych rywali. Z pewnością nam nie odmówicie. Wyluzuj, Tami, oszczędzaj, mamy tylko tę jedną torebkę. Tami i ja poznaliśmy się w podstawówce i od razu byliśmy bardzo blisko.
Wepchnęli nas do jednej szafki.
Trudno się nie zaprzyjaźnić, gdy je się kanapki i czeka na dozorcę z przecinakiem do metalu.
Maroko, początkowo nazwane Włochami, dopóki ktoś nie zajarzył, że Włochy już istnieją. Ojczyzna ostrych jak nóż przypraw i spalonej słońcem pustyni. Samolot numer jeden właśnie wylądował. Drużyny muszą znaleźć skrzynkę z następną wskazówką.
Widzę ją!
Doskonale doprawieni i znak razem!
Znak razem oznacza, że wyzwanie musi zostać wykonane przez całą drużynę. W tym przypadku drużyny muszą dotrzeć do stoiska z przyprawami Józefa i z wielkiego asortymentu wybrać pięć przypraw. Niektóre... Au! Niektóre są słodkie, a inne tak strasznie ostre, że zamienią wasze żołądki w prawdziwe wulkany cierpienia.
Słuchaj, wybierzcie dla siebie pięć przypraw. Najlepiej kminek, cynamon,
Papryka, szafran oraz imbir.
Aby otrzymać kolejną wskazówkę.
Taksi!
Taksi!
<laughs> Widzisz? A, prosto do taksówki i jedziemy w czołówce. Świetnie nam idzie, tak.
O.
Jestem Dwayne, a to Dwayne Junior.
Wszyscy to wiedzą.
E, jesteśmy ojcem i synem.
To też wiedzą, tato.
Hej, wygramy wyścig, tego na pewno nie wiedzieli. Ha, ha, ha. Wiadomości! Tu, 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 tu. Uwaga! Ojciec i syn wygrywają w wyścigu milion! Ha!
Wiem o przyprawach wszystko. Jem je w restauracjach.
To prawda. To prawda. A ja uwielbiam to, że tyle o nich wiesz.
A, kocham to, że tak to kochasz.
Nawet po totalnej porażce w trasie ciągle boję się jeszcze latać, więc ma na imię Misiek. Łapiecie?
Bo jest miśkiem.
Tak! <laughs> Uspokaja mnie, gdy latamy. Noa go nie lubi, ale on lubi Noa.
Jak ja go lubię.
W międzyczasie drużyny z drugiego lotu szykują się do brutalnej rywalizacji.
O, byłoby mi w tym świetnie.
Przed wyścigiem nigdy nie lataliśmy, ale nie boimy się, bo widzieliśmy w telewizji mnóstwo samolotów.
A, oj tak, uwielbiam tę kreskówkę.
Kilka drużyn z pierwszego lotu dotarło już do stoiska.
Nie są opisane? Czemu nie są?
To jest to! Mam cynamon! To jest cynamon! To jest cynamon!
Cynamon, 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 cynamon!
<laughs> W ogóle byś go nie zauważył, koleżko.
<laughs> Lubimy tak do siebie mówić i w życiu bym go nie ominął.
To ja uwielbiam cynamonową latę.
Tak, którą co i rusz na mnie wylewasz.
<laughs> No dobra, już nie wątpię w twoją umiejętność rozpoznawania cynamonu.
Hej, to kminek. Tak. Y, nie, nie. Chwila. Tak. Nie. Tak. Nabieraj!
Mamy pięć!
Po wybraniu pięciu przypraw drużyna otrzymuje wskazówkę od Józefa.
A! Jedziemy do restauracji na pustyni, na wielbłądzie!
Czy jest tu gdzieś restauracja? Restauracja! My szukać czegoś zjeść!
Czekaj, Sanders! On nie jest głuchy, tylko mówi w innym języku. Bardzo przepraszam. Przepraszamy! My wcale nie chcieć! Ty rozumieć?
Uff, fuj! Rety, jak te wielbłądy cuchną!
E, e, ma rację. To te wielbłądy!
Kiedy pierwsze drużyny jadą już na pustynię, samolot numer dwa ląduje w Maroku.
Taksi! Szybciej, mamo!
W międzyczasie samolot numer trzy w końcu wystartował, a drużyny omawiają strategię.
Jeśli bardziej podkręcisz, jesteś gość!
Nie zawiodę cię, ziomek!
Super!
Eee, bo ja... Em, wybieranie przypraw jest trudne, ale nie panikowałem. Czemu wszystkie wyglądają tak samo? Aaaa!
To nie jest męska rzecz znać się na przyprawach. W dawnych czasach to kobiety zbierały przyprawy, a mężczyźni szli na polowanie. <laughs> To były czasy. Mężczyźni mieli władzę, ale...
Wiesz, że mama zobaczy to w telewizji, tak?
Ale czasy się zmieniły. <laughs> Tak.
O nie, zbliżają się inni! Stracimy prowadzenie!
E, weźmy jakiekolwiek.
Właśnie. Proszę dać pięć najbliższych. Dalej, człowieku, migiem. On wszystko w szamie. Widziałem raz, jak zjadł połowę zasłonki prysznicowej. Bo były na niej smakowite babeczki!
Przewidujemy, że w następnym zadaniu będzie coś z jedzeniem i wybranie właściwych przypraw jest niezwykle ważne.
Kminek, cynamon, papryka, szafran i imbir.
To było zwyczajnie banalne.
Łatwe, co?
Gdy coraz więcej drużyn dociera do stoiska z przyprawami, samolot numer trzy ląduje w Maroku. Będą musieli się śpieszyć, jeśli chcą dogonić którąkolwiek drużynę w pogoni za smakiem.
Wio, wio! Szybciej, wio!
Tato, ten wielbłąd zaraz zemdleje!
Nie martw się, synku. Wielbłądy to okręty pustyni. Są niezmordowane. O! No świetnie. On się zepsuł.
Ostatnia. Kminek... Yy, kminek?
To chyba ten!
To nie czas na zgadywanki. A, no nie wiem, ten?
Ty możesz zgadywać, a ja nie?
Bo ja zgaduję z głową. Czy mogłabyś nie urządzać mi tu scen? Pośpiesz się!
Czy to jest cynamon? Nie da się oddychać cynamonem.
To ostatnie drużyny przy przyprawach.
Witamy! Przyjmuje pan smocze monety?
Ale ciągle mają przed sobą długą podróż.
Nasz wielbłąd Banafrit był śliczny, a na pustyni jest upał. Jeśli wygramy ten milion, to urządzimy kampanię przeciwko jeżdżeniu na wielbłądach. Lepiej chodzić niż wielbłądzić. Chyba nazwiemy ją inaczej.
Chwilowo jesteśmy ostatni, ale to nie powód do zmartwień.
Wszystko przez wyjątkowo nerwowego taksówkarza.
Głupiec nie chciał przyjąć smoczych monet jako zapłaty.
O, pożałuję tego wyboru, gdy smok Artmetius zasiądzie na tronie.
<laughs> Pożałuję jak nic.
Sytuacja zaczyna nabierać kolorów, gdy kadetki docierają do restauracji.
Eee.
Widzę skrzynkę.
Ech, nie wytrzymam tego! Niech ktoś wyłączy słońce!
Działaj lub patrz. Gulasz, mniam!
To wyzwanie tylko dla jednej z nas, tak?
Okej, dajcie przyprawy kucharzowi, a on doda je do gulaszu, który jedno z was musi zjeść.
Ech, oby to były właściwe przyprawy, bo będzie kiepsko.
Gdy skończycie, biegnijcie co sił w nogach do strefy luzu, bo...
Ostatnia drużyna, która do mnie dobiegnie, odpadnie z wyścigu.
Nie dam rady. Pocę się, jakbym była na przesłuchaniu w budce z hot dogami.
Okej, fuj.
Dalej, króliczku, nie zawiedź nas! Wcale nie jestem przesądna, ale wierzę, że ta królicza łapka odpowiada za całe szczęście w moim życiu.
Mogę dotknąć?
O, oczywiście, że nie.
Nie chciałbym się wtrącać, ale łatwiej jest, gdy się na nim siedzi.
Wiesz co? Bardzo ci dziękuję!
Bardzo proszę.
Witam, drogie panie.
Lepiej chodzić niż wielbłądzić! Coraz bardziej podoba mi się to twoje hasło. Miles i ja zostałyśmy przyjaciółkami na spotkaniu Mięsu mówimy nie.
Kiedy Lori zaproponowała, żeby mówić mięsunie na te spotkania, od razu wiedziałam, że się zaprzyjaźnimy.
Niektórzy wygrzebują się z ostatniego miejsca, a walka o pierwszą lokatę trwa, gdy więcej drużyn dociera do restauracji.
Oj, Davin. Um, to, to było... <laughs> Ja tylko... Okej, kocham go! Kocham go, odkąd mieliśmy cztery lata. On nasiusiał mi do basenu. To znaczy nie dlatego go kocham, ale wtedy się zaczęło. To już tyle czasu. Jak mam mu powiedzieć? A co jeśli on nie czuje tego samego? Ma zresztą dziewczynę, Shelly, która zobaczy to w telewizji. Co ja wyprawiam?
Już! Koniec! Woohoo! Chodź, jesteśmy pierwsi!
No dalej!
Juhu! Rob jest super!
Ugh! Przestań wycierać twarz! Wcinaj!
Ale tak jedzą wychowani ludzie.
To nie jest podwieczorek u cioci, tylko wyścig o milion! Wcinaj! Stój! Znaczy koniec! O! O! Pozwól, że zrobię to za ciebie, księżniczko!
O! Co za wspaniały pokaz elegancji i wydajności! Brawo!
O! Ruchy!
Wszystko dobrze?
<laughs> Spoko, Romeo.
Trzymanie się tak blisko bywa czasem krępujące, ale Kerry i ja przyjaźnimy się, więc pff, spoko.
<laughs> Jasne. Spoko luz, ha! <laughs> Kumple.
Dalej, misiu, pokaż gulaszowi, że rządzisz!
Gdy poznałem Brodiego, wcinał dla zakładu kocie kłaki. <laughs> To było niesamowite.
Poznałam Mary na studenckiej domówce. Każda z nas przyniosła placek w kształcie wykresu. <laughs> Jesteśmy ekscentryczne.
<laughs> Placki!
A, ostre! A, chyba wybrałeś złe przyprawy!
Oj, przestań. Widziałem, jak ty jesz. Ty nigdy nie wybrzydzasz. Wcinaj!
A, gulaszowy skurcz! A, jak boli!
Partnera się nie zostawia!
A, to boli!
Nie moja wina, że masz same kości!
Dalej, Emma! Dasz radę!
Wybrałyśmy kilka złych przypraw.
A to ty je wybierałaś. I bardzo dobrze, bo ja bym po prostu zgadywała. <laughs>
Zwolnij, Tom. Poplamisz sobie koszulkę.
O! Masz absolutną rację. Ale by było!
Nie cierpię, jak jesz! Skup się na tym wyzwaniu, Ciamajdo! Nie cierpię, jak siorbiesz!
Widzisz gdzieś może Dona?
Nie! Chyba się tutaj zgubiliśmy! Patrz!
Uhu!
Super tak!
Witam was w strefie luzu. Przybyliście tu jako pierwsi. Gratuluję.
<laughs> Tak! Udało się! Udało! Rety! Zadzwoniłbym do Shelly.
<laughs> Ta, Shelly.
Pierwsze miejsce to lekki szok. Wiedziałem, że będziemy świetni, ale...
Pierwsze miejsce? Wow!
O, to bardzo boli!
To nienormalne. <laughs> Na razie, łyżwiarze! Słyszałaś?
Tak.
Ale im, wiesz, powiedziałam?
Tak, jasne.
Koniec!
Koniec!
Postaw mnie!
Później!
Hej, kto wezwał gliny? <laughs> Ale fajnie! Drugie miejsce, gratulacje.
Super! Tak!
Hej, jako profesjonalni łyżwiarze na pewno często to słyszycie. Trzecie miejsce. Czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste.
Jedenaste? Musisz się bardziej starać!
To mi na to pozwól, proszę!
Lepiej mnie słuchaj, tak? Masz mnie słuchać! O!
Wstawaj i wcinaj ten gulasz!
E, już? E, e, idę. E, za mi, mi minutkę.
Skończyłam!
A, nie tak szybko! Nie pisałem się na coś takiego i wcale nie chcę tutaj być, ale skoro już jestem, to nie ma mowy, że odpadniemy jako pierwsi. Dalej, tato, zawsze mi powtarzasz! Nigdy nie mów koniec!
Wiesz, mówi się tak. Nigdy nie mów nigdy.
Ale ja cię nigdy nie słucham! Wstawaj i jedz!
Dwunaste, trzynaste, czternaste, piętnaste. Czyli zostają weganki, gracze i ojciec z synem. Jedna z tych drużyn wróci do domu.
Oby przyprawy były okej.
Tato, jesteśmy ostatni. Pośpiesz się i wcinaj ten gulasz.
Poziom ukończony.
Ruszamy po zwycięstwo!
Co tam szczypta przypraw? Ha! Zróbmy to cioś! Ha, ha! Cioś! Gadam zupełnie jak dzieciak.
Raczej nie bardzo.
Ga.
Koniec!
O nie! Nie widzę! To tymczasowa ślepota!
Chodźmy!
Tak! Doganiamy ich! To dopiero początek wyścigu. Głupio byłoby wrócić już do domu.
Ale wielbłąd Banafrit dostał mojego maila, więc obyśmy pozostali w kontakcie.
Oni tak szybko nas doganiali.
Nie mieliśmy innego wyboru. Aby utrzymać prowadzenie, musieliśmy użyć magii!
Pieśni Morfeusza.
Zapora chaosu! Coś jest nie tak z tym patykiem.
Szybko!
Weganki, jesteście szesnaste.
Trzymałyśmy się swoich zasad i nie wypadłyśmy. Gdy jesteś dobry, docierasz prawie na końcu.
No i jedzie siedemnastka.
Jakieś drzewa? Musisz mnie ostrzec!
Prawie jesteśmy, tato!
Ile będzie tak biegał?
Potrzebuję chwili przerwy.
Siedemnaste miejsce? Ha! To trzeba poprawić, synek. Już wiem. Nie będziemy spać, tylko obgadamy strategię.
Super.
W tym wyścigu liczą się umiejętności, liczy się determinacja. Nie chodzi o zaklęcia. Wypad.
Zaklęcie cofnięcia czasu!
Ochrona!
Mogliśmy lepiej to rozegrać.
Przynajmniej spróbowałem nowych rzeczy. Zawsze to już coś.
Fajnie, że zrobiliśmy to razem. Wspomnienia zostaną w nas. Na zawsze.
Tylko czemu musimy wracać piechotą?
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Wojciech Paszkowski. Dialogi Anna Izdebska. W wersji polskiej udział wzięli Piotr Bajtlik, Krzysztof Cybiński, Agata Pruchniewska, Jan Aleksandrowicz-Krasko i inni.